Widzowie, tutaj Szymex. Jak widzicie, z odcinek z MCT. No to taki mały wyjątek, ponieważ no jak widzicie, jestem na znajomych. Mam dwóch znajomych, którzy grają, ale skupimy się na jednym, na tym górnym, ponieważ jest to mój widz. Dziękuję bardzo właśnie, że się jakoś tam ten odezwał. Że w ogóle jeszcze tam pamiętał coś tam z tych starych czasów. Także wbijam na jego serwer właśnie. Powiedział, że mogę nagrać odcinek z jego serwera ogólnie, bo ma być event dzisiaj. Co ja muszę się rozebrać? Poczekajcie, widzowie. Tylko wywalę swój polat. Dobra. No okej. No i jakby co, to jest serwer widza. Jak widzicie, mam Optifine'a. W sensie mam... Nie mam Optifine'a. Optifine'a mam? Tak, mam Optifine'a, przepraszam. Mam Optifine'a i shadery w sumie. I klienta takiego. Klienta, nie klienta. Ja napiszę tylko do nich. Co? Dobra, ja napiszę tak mu na czacie, dobra. Tak. Dobra. Dobra. Także, jak widzicie, no, dziękuję, jeżeli, a to live. <laughs> Nie. Także wytnę to. Dobra. Także jak widzicie, tutaj jest coś. Ja tego wcześniej nie widziałem. Dobra, walniemy sobie chłopa. Dobra. I spierdzielamy na górę, bo... Czy to jest jakiś punkt obserwatorski, czy co? Bo nie wiem. W ogóle przepiękne shadery. Tak, widzowie, to jest jakiś punkt obserwatorski. Wow, tam jest jakiś skyblock ogólnie. To jakiś domek na drzewie. No, ten serwer jest, widzowie, rozbudowany w sumie. Bo jak ostatnio tu byłam, to były dziury. Jakieś pojedyncze bloki. No widzę, że go mega rozbudowali. Szkoda, że nie ma tutaj ten. Dziś zakończysz film czy jutro? <laughs> No dobra, także... No, to znaczy kiedy będzie opublikowany. Ja już mu napisałem, że 5 marca nagrywam. A Kurde. Tak. Tak, na moim YouTubie. Dobra. Schodzimy tam, w ogóle jestem ciekawy, co tam jest, widzowie. Także... Kurwa. <laughs> I jak wam to czasami przeszkadza, że przeklinam. A to jest właśnie właściciel serwera ogólnie. To jest ogólnie właściciel serwera. Chyba to jest on, tak mi się wydaje. Jeżeli oglądasz to, to dzięki ci bardzo. Jak masz DC, jak masz Discorda, ogólnie to napisz w komentarzu, będą włączone. Dobra. O, fajnie, fajnie. No ta durna ładowarka. Ogólnie, widzowie, zmieniłam telefon, fajnie. To po pierwsze, po drugie, ogólnie, widzowie, zostawiłem starą ładowarkę u Mitka. W sensie ładowarkę oryginalną zostawiłem u Mitka. I to ona się zgubiła i teraz muszę mieć jakąś ładowarkę z Samsunga. Dobra. A jeżeli wam się moje shadery podobają, to piszcie w kom. No, nie dam wam linku, bo tych shaderów nie da się z Google'a pobrać. Dobra. Dobra. Ale tak musi być. I w sumie, widzowie, ja sobie włączę inny widok, także poczekajcie chwilę. Dobra, jak widzicie, tutaj sobie teraz na widoku F5 płyniemy. Że w ogóle jak to jest rozbudowane. Co? Halo, administracja. Proszę zbanować. <laughs> Przepraszam, przepraszam za mój amerykański akcent. Nie umiem gadać po amerykańsku. O nie, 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 nie. Wróć, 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 wróć. Nie, dobra. Nie, widzę. Nie, przepraszam, przepraszam, zaraz wrócę. Cholera, tu nagrywarka.
Aha, dobra, to się nagrywało. Dobra. Jak będziemy tak wchodzić w tych scaffoldingach, to wydaje mi się, że będzie git. W ogóle chyba mi już shadery zaczynają lagować. To spróbuję wyłączyć to. Ja pierdzielę. Durna ładowarka! Aha. Przepraszam. Ja muszę... No. No. Niestety widzowie się okazało, że nie mogę wyłączyć shaderów. Musiałbym z gry wychodzić. Mi się po prostu nie chce. O, ja pierdolę. Przepraszam. I jeżeli nie chcecie, żebym na odcinkach przeklinał, to napiszcie w komentarzu, bo no taka moja natura, widzowie, no nie, nic na to nie poradzicie. Chwila. Tam las? Mhm. Nie! Won mi stąd! No, won mi stąd. To było wkurzające, widzowie, chciałem przyznać. No, robimy takie pseudo-mlgy. O! Dobra. Coś tu jest. Aha. Jak mi się nie uda, to widzowie, to jestem kretynem. Piszecie w komentarzu. O. No, ani jednego obrażenia nie dostałam. Fajnie. Po prostu zajebiście. Dobra, ja się coś muszę ich zapytać. Także chwila. No, fajnie. Dobra, zapytamy na odcinku. G, D, Z, I, E. Mogę zbudować domek.
Dobra, ja już ogólnie chyba zacznę zbierać materiały na domek, bo będzie takie miasteczko. Takie miasteczko. Aha, dobra. Okej, dobra. Dobra, to ja pójdę pozbierać materiały, także szybkie kopu kopu będzie, a dla was cięcie. Cholera, to się cięcie. Dobra. Jakby co, mam już jakieś dwa staki, chyba już będą deseczek. Jeszcze sobie tutaj najwyżej jedno drewienko zetnę. Dobra. Tyle chyba widzowie starczy. 28 kłód. O, jakieś tu przeprosinki. Spoko, nie będę się naśmiewać. Także co widzowie? Ja tu jeszcze sobie się trochę porozglądam, nie będę tego ten i widzimy się na budowie domku. Dobra, widzowie, jesteśmy na budowie ogólnie. Tutaj jest plac budowy. No i szybko przerabiamy sobie drewno na deseczki. No, 56 deseczek. Co to są za typki ogólnie? To są chyba jacyś koledzy właściciela serwa. Dobra. Dobra. To ja sobie włączę tutaj ten, bo celownik, bo się... Ja pierdzielę. Głupia ładowara. Podzielone. A, to pisze do mnie. Hej. Dobra. O co chodzi? Że ja? No, pokazaliśmy ją ogólnie emotkę. Jedną.
<laughs> Co jest? Przepraszam, nie mogę zrobić cenzury. Dobra. Aha, dobra, bo oni tu mi dziurę zrobili. Dobra. Jak to nie ty? To jest ogólnie, widzowie, jakaś afera. Nie wiem, o co chodzi ogólnie. Także ja robię cięcie. Dobra, widzowie. Ogólnie drama się wyjaśniła. Teraz sobie jeszcze tylko to podzielone durne wyłączę. Bo wiecie, ona jest, widzowie, czasami potrzebna, czasami nie. Ten ból jest najlepszy. Co? Dobra. Jakbyście widzowie chcieli odcinek, jak gram z moją babcią w MZ, a powiem wam szczerze, że taki odcinek mógłby być nawet git. To piszcie, bo... Co? Dobra, jakiś człowiek tu wszedł. Dobra. Robimy tak, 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 tak. Teraz będzie tak, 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 tak. Dobra, i widzowie, ogólnie trzeba tutaj podłogę całą sfilować. Szkoda, że...
Co? To w ogóle serwer tego mojego widza, nie wiem, czy on jest jeszcze moim widzem. Jak jesteś moim widzem, to napisz w komentarzu, że jesteś jeszcze nim. Jak nie napiszesz, to będę smutny. Nie będę nagrywać odcinków na YouTube'a. Dobra. I się wkurzę. Dobra. Dobra, no i widzowie, tutaj by była podłoga. O nie, really noc? Nie! Wszystko tylko nie noc. Ale noc na moich shaderach jest po prostu przepiękna. Gdybyście widzowie mieli moje shadery, byście by się w nich od razu zakochali. Okej. Tutaj ten zdenerwowany śpi w wyrku. Dobra. Chrapu. <laughs> Ja nie mogę! Przepraszam, że się tak nabijam, ale no, to jest śmieszne. Po prostu to jest śmieszne. Ja pierdzielę, ta głupia ładowarka. O nerwy mnie po prostu. Dobra. O nie, tutaj tego nie może być. Mój dom przesło otwarte. Fajnie z ortografią. Panie Polski! Tu zrobimy sobie chyba tak. W ten sposób. Oni mają w ogóle... Oni są dosyć do Bedrocka, widzę, przyzwyczajeni. Widzicie, widzowie, ja kiedyś to byłem po prostu lekkim prosem na Bedrocku. O, Polski opuścił grę. Fajnie. Jakbyście chcieli odcinek z Javy, to piszcie w komentarzu. Nie wiem, ile razy powiedziałam w tym odcinku, piszcie w komentarzu. O nie, źle to wyliczyłem! Jestem dzbanem! Ratunku, jestem dzbanem, widzowie. Nie no. Kto to jest? Ja nie mogę. Ja nie mogę.
No nie wiem, czy jeszcze dzisiaj tego eventa nagram. Więc to jest dosyć bekowy. Nie no, chyba żartujecie! Chyba Minecraft sobie naprawdę ze mnie żartuje. Zaraz wracam. A i widzowie, jedno zapomniałam dodać. Jeżeli wam się podoba ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chociaż 5 osób zostawi tu łapkę w górę, zrobię drugi odcinek z tego serwera. Tak? I nie, nie obiecuję w ciemno. Naprawdę zrobię drugi odcinek z tego serwera, no, ponieważ jest nawet spoko ten serwer. Dobra. Także widzowie, to by było na tyle, bo muszę jeszcze trochę odpocząć, bo dzisiaj czeka mnie nauka dalsza mojej babci grania w MC Jaffa. Ja nie mogę, ta durna ładowarka! Co? Nie no, widzowie, to są chyba jakieś jaja. Ja chyba serio mam jakiegoś... Ja mam jakiegoś, widzowie, szczęścia. Ja nie mogę, ta durna ładowarka. Przepraszam. Ale już mnie ta ładowarka do szału doprowadza. Dobra. Także widzowie, ja się już będę z wami żegnał. Także mówię, jeżeli oglądasz mnie, właścicielu tego serwera, Szymonowic. Nie, myślałam, że to ładowarka. <laughs> Dobra. Jeżeli oglądasz to no, napisz mi na Xboxie albo po prostu na serwerze. Jak będziemy, napisz mi swojego Discorda, dobra? Dobra. To trzymajcie się widzowie, zostawcie suba z dzwonkiem. I mówię, 5 łapeczek w górę, wiem, tak mało. Niektórzy robią po 10 tysięcy, 500. No, ale my tu raczej więcej nie wbijemy. No chyba, że widzowie mnie lubicie. To wtedy wbijemy. Także pamiętajcie, zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapę w górę. No i co? Siema!